Będziecie mogli nam przygotować historię transformacji w waszej firmie, a nasza komisja konkursowa, złożona z 3 osób z naszej grupy i z 3 osób spoza naszej grupy, oceni wszystkie te prace oraz wyłoni zwycięzcę. I zwycięzca otrzyma 200 tysięcy złotych w gotówce. Cześć, dzień dobry, witam Was w tym nietypowym materiale, do którego zapewne przyciągnął Was tytuł tego materiału. I już tłumaczę, o co chodzi. Ja jako Szymon Negacz jestem autorem podcastu NSM. Nowoczesna sprzedaż i marketing. Okładkę nową, odświeżoną widzicie tutaj. I teraz uwaga. Podcast NSM już trwa 3,5 roku. Nagrałem w nim setki materiałów, jest ich 150 na temat układania sprzedaży i marketingu. I z uwagi na to, że bardzo lubię reagować na potrzeby moich słuchaczy, tak tym razem też postanowiłem to w końcu zrobić i zmienić reguły mojego podcastu. Od teraz pojawią się w moim podcaście dwie serie. Seria sprzedaż oraz seria marketing. Każda z nich będzie się ukazywać co tydzień naprzemiennie. Będzie sprzedaż, marketing, sprzedaż, marketing, czyli 2 razy w miesiącu będziecie mogli uczestniczyć w poszczególnych ścieżkach. Obu ścieżek ukaże się po 25 odcinków. I to będą ścieżki, które pomogą Wam zrobić transformację swojej sprzedaży bądź swojego marketingu. Dotychczas było to bardzo trudne, dlatego że trzeba było skakać po podcaście między odcinkiem 10, 120 a 38 i łączyć te wszystkie informacje. A tutaj zabiorę Was w piękną podróż. Będę szedł z Wami za rękę. Pod koniec każdego odcinka będę dawał Wam zadania domowe, żebyście mogli dokonywać dalszych zmian w swojej sprzedaży i w marketingu. Możecie brać udział w jednej ścieżce bądź w dwóch ścieżkach. Jest to w pełni zależne od Was. I teraz uwaga, najważniejsze, po 50 odcinkach rozpocznie się miesiąc na nadesłanie prac. To znaczy, będziecie mogli nam przygotować historię transformacji w waszej firmie, a nasza komisja konkursowa, złożona z 3 osób z naszej grupy i z 3 osób spoza naszej grupy, oceni wszystkie te prace oraz wyłoni zwycięzcę. I zwycięzca otrzyma 200 tysięcy złotych w gotówce. I nie ma tu żadnej ściemy. To nie jest 200 tysięcy złotych forintów czy czegokolwiek innego. To są 200 tysięcy złotych polskich wypłaconych w gotówce. Nie w czekoladach, nie w usługach, po prostu w gotówce. Oprócz tych 200 tysięcy złotych i jednego zwycięskiego miejsca planujemy również 3 wyróżnienia. Pierwsze wyróżnienie to będzie wyróżnienie w kategorii tech, czyli transformacja, największa transformacja z uwzględnieniem technologii. Wyróżnienie w kategorii debiut, czyli nowa, młoda firma, która dopiero co powstała. I wyróżnienie w kategorii metamorfoza, czyli firma, która przeszła największą transformację, na przykład z czegoś, co się nie zmieniało przez wiele lat i w końcu się zmieniło.
I co? Mamy sytuację, w której nie dość, że bezpłatnie rozpocznie się ścieżka rozwojowa, która będzie zmieniała sprzedaż bądź marketing, to jeszcze macie motywator w postaci możliwości wygrania 200 tysięcy złotych. Zdaję sobie sprawę, że dla części z waszych firm to jest ogromna kwota, dla części z waszych firm to jest bardzo mała kwota, ale nawet jeżeli pracujecie w firmie, w której to jest mała kwota, to pamiętajcie, że całe te 200 tysięcy złotych możecie przeznaczyć na premię dla osób, które tą transformację w waszej firmie przeprowadzą, ponieważ to wyzwanie, które nazywa się wdrażamy NSM, hashtag wdrażamy NSM, wygrywają wszyscy. Każdy, kto przez nie przejdzie i zmieni swoją firmę, przetransformuje swoją firmę, wygrywa. Dlatego, że wygrywa albo w mniejszych kosztach, albo w większym przychodzie, większej liczbie leadów, większym zysku, większej marży, we wszystkich tych rzeczach, a na dodatek może wygrać 200 tysięcy złotych. Wszystkie te miejsca, wszystkie te wygrane otrzymają na sam koniec wywiad w podcaście NSM, czyli porozmawiamy ze wszystkimi tymi czterema firmami, które wygrały. To jest pierwsza rzecz, a nagrody dla tych trzech wyróżnień to bezpłatny audyt naszego konsultanta, który na dodatek wejdzie, przeanalizuje to, co zostało wdrożone i pomoże to jeszcze bardziej poprawić. Prawda, że pięknie? Jeżeli myśleliście o zmianach w swojej firmie i dotąd nie mieliście motywacji, żeby to zrobić, to uwaga, jeżeli to was nie przekonało, to nic was nie przekona. <laughs> Warto mieć to z tyłu głowy, więc wygrajcie 200 tysięcy złotych z podcastem NSM. Wejdźcie w wyzwanie, wdrażamy nowoczesną sprzedaż i marketing i wspólnie zmieńmy wasze organizacje. A przy okazji na koniec spotkamy osobę, która to wszystko wygrała. Wielkie dzięki w tym krótkim odcinku. Przesłuchajcie koniecznie 150 odcinek, w którym wyjaśniam to znacznie szerzej. No i cóż, weźcie udział. Do zobaczenia.